Tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo to spotkanie. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. Szkocja zmierzy się z drużyną Belgii. Lukaku! Odważnie blokuje strzał. Przerwana akcja, strata piłki. To mamy nie. Romelu Lukaku. No, przed tym meczem mówiło się praktycznie tylko o nim.
Hat-trick w ostatnim meczu i raczej nie... Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
No, zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę.
Vanaken. Carrasco. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Może dobrze dograć. Pokazują się na pozycjach. Rzuca piłkę w pole karne. Będzie rzut rożny teraz. Piłka wybita za linię bramkową. Daleko dogrywa w pole karne. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. Prezent dla drużyny przeciwnej. Tylko z jakiej okazji? Henley. Robertson. McGregor. I to tyle z tej akcji. Jest pressing. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Scott McTominay. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. To grywa piłkę w pole karne. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Ale na razie nic z tego nie będzie. Kevin De Bruyne. Zdecydowanie, ale czysto. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
Przejęcie piłki. Mamy teraz rozciągnięcie gry. Naprawdę sensowny pomysł. Strzał teraz. Dobra teraz obrona bramkarza. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Udany blok, brawo. Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. Nie ma bramki, trafił w mur. Po faulu Belgia rozpocznie z rzutu wolnego. I De Bruyne przy piłce. Lukaku przy piłce. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Co za historia! Pierwsza bramka w meczu, choć to rywale mieli więcej z gry.
Wydawało się, że zespół broni się ostatkiem sił i w końcu straci bramkę. Tymczasem wyszedł z akcją i wykorzystał, że obrona przeciwnej drużyny trochę jakby przysnęła w tej sytuacji.
Otworzył nam się wynik, jest 1-0. Piłka górą do Robertsona. Dobre zejście ze skrzydła. Zablokował strzał, ale wciąż jest groźnie. I to już koniec akcji. Sytuacja wyjaśniona. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. McTominay. Przydałoby się to jednak lepiej wybić. Wspaniała teraz ta interwencja w obronie. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na...
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Uwaga, to jest setka! Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Scott McTominay. Adams. Mogło coś z tego być. Znakomita interwencja. Jacku, Kevin De Bruyne był wyróżniającą się postacią w tej pierwszej połowie.
Rzeczywiście kluczowa postać w pierwszej połowie. Nie dość, że oglądaliśmy wiele groźnych akcji, to jeszcze ten gol do szatni, dzięki któremu prowadzą.
Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Ciekawy był to pomysł z prostopadłym podaniem, ale dobra interwencja.
W tym meczu Belgowie nie mają inicjatywy, niezbyt często są przy piłce. I w sumie czemu nie, skoro prowadzą, a drużyna przeciwna ma trudności z przekuciem przewagi w posiadaniu na bramki. Byle tylko to się w końcu nie zemściło.
Adams. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Kevin De Bruyne. I zagranie teraz do Lukaku. Okazja przed nim teraz. I jest bramka dla Belgów! Odskakują od rywali, prowadzą już różnicą dwóch bramek. Na razie 2-0. McTominay. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Ależ teraz okazja! Bez najmniejszych problemów teraz Courtois. Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. To mogła być bramka, ale strzał niezbyt kąśliwy, pewnie obroniony.
Znalezienie się we właściwym miejscu, we właściwym czasie zawsze ułatwia skuteczną interwencję.
Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
De Bruyne, centra w szesnastkę.
Mogą tu teraz groźnie skontrować. Strata. Nic z tej kontry nie będzie. Dobrze go tam wypuścił. Dobry odbiór, ale po nim będzie rzut rożny. Krótko gra, chce tym zaskoczyć. Podanie przyjmuje Carrasco. De Bruyne! No i gol, proszę Państwa! Są nie do zatrzymania, prowadzą już różnicą 3 bramek.
Nic dziwnego, że obrona dostaje teraz burę. Stoją w polu karnym i nie bardzo potrafią doskoczyć, aktywnie zadziałać, odebrać piłkę. I tak to się kończy, kiedy nie ma chętnych do roboty.
I mamy obecnie 3-0. Weszliśmy w ostatnią fazę meczu, ale chyba nie mamy co spodziewać się jakichś specjalnych emocji. Miejscowa drużyna kompletnie dzisiaj zawiodła.
Rywale przejeżdżają się po nich jak walec. Chciałbym się mylić, ale myślę, że strata jest już za duża i żaden cud się tutaj już nie zdarzy.
Teraz, czy dobrze to wykończy? McGregor. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Strata piłki przez Belgów. Jest komu podać. Lukaku. I przejęta piłka. Poradził sobie z przeciwnikiem. Dobra, spokojna interwencja. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Ostatni gwizdek, który oznacza porażkę.